Dzień dobry, z tej strony Pocket i to drugi odcinek Zagrajmy Sonic the Hedgehog Remake. Jesteśmy teraz w Marble Zone. Um, Zaki Iizuka, który był chyba jednym, jeżeli dobrze pamiętam, był mm, Tadashi Iizuka? Chyba tak. E, który był jednym z twórców właśnie Sonika. Pomógł właśnie z jego wyglądem i samym akurat stylem gry. Green Hill Zone, w którym byliśmy odcinek wcześniej, był takim wielkim eksperymentem, gdzie cały zespół po prostu eksperymentował, jak ma wyglądać gra. Przez co część poziomów jest wolniejsza i bardziej w stylu Mario. Mario! Ten poziom w ogóle mógł być w Mario, w Mario nie byłoby różnicy. Marble Zone to jest jeden z poziomów, który po prostu bardzo nie lubię. Jest taki poziom w grze, który wiele ludzi nie lubi. Labyrinth Zone. Wkurza mnie czasami, ale wkurza w taki sposób, że lubię, że mnie wkurza. Ale to o tym dalej, kiedy tam się dostaniemy. W tym odcinku pokażę wam kolejne special stage i tutaj biorę kolejną tarczę, chociaż nie będę miał dwóch. Marble Zone jest zonem, gdzie praktycznie nie możemy się dobrze rozpędzić, chyba że jesteśmy na górze, ale wtedy rozpędzimy się na chwilę, nie tak jak w przyszłych częściach, że możemy po prostu śmigać z wielką prędkością, coraz szybciej niby. A tu jesteśmy spowolnieni, musimy skakać powoli jak w Mario. Nie lubię Marble Zone przez te jeszcze swoje pułapki, jak tutaj. Właśnie ta zgniatarka z kolcami, która nawet może nas zabić, jeżeli trafi w nas. Same kolce mogą nas jedynie zranić, ale ta zgniatarka to po prostu jakby nie było nic, tylko ona, to by nas zabiła. O, jak to wielkie kowadło, które jest przyczepione jeszcze do tego, to też może nas zabić, jeżeli na nas spadnie. To chyba kowadło albo coś tam, cokolwiek. I straciłem właśnie tarczę przez jednego z barwników. Jeżeli dobrze wiem, roboty Eggmana nazywają się barwnikami, chociaż przynajmniej te Biedronki. No i są jeszcze gąsienice i te robaki latające. I jesteśmy w, drugim, w trzecim już special stage'u. Jesteśmy w trzecim special stage'u. Przynajmniej będziemy.
Gdzie ktoś po prostu już jest jednym w miarę z łatwiejszych. Tutaj musimy się postarać, żeby tylko zniszczyć właśnie te kamyki, się dostać, ale jest utrudnienie. Nie mamy się o co za bardzo oprzeć, za chwilę się kręcimy mocniej. A ja nie potrafię po prostu naciskać tych up i downów, bo nigdy nie zwracam na nie uwagę, przez to utrudniam sobie zawsze rozgrywkę. Miałem kiedyś taką przygodę, że zagrałem w całą tą grę jeszcze raz, zdobyłem wszystkie szmaragdy, wszystkie postacie. Po prostu sobie tak eksperymentowałem, co się stanie. Fajne to było właśnie, ale można sobie utrudnić i tutaj już sobie utrudniłem. Zamiast skosić sobie z tamtej strony, to ja niszczę drugą stronę, przez co nie będę miał jak się oprzeć. I teraz utrudniłem sobie na maksa. Lepiej radzę wam, jak będziecie w to grać, to tylko z jednej strony to niszczcie, nie starajcie się z drugiej. Jak się sobie pomylicie, to mamy, to są trudności. I to dość duże. A seria Sonic e, zapoczątkowała właśnie w pierwszej części. A pierwsza część wyszła jeszcze na Sega Master System, poprzednika Mega Drive'a. Możecie go nazwać jeszcze Genesis, jeżeli tak, jeżeli lubicie. Ale to nie jest właściwa nazwa. Uuu, mało brakowało. I bym wpadł właśnie po prostu do score, albo go, nie, one się nazywają goal. Te goale, te kulki goal mogą nas po prostu wyrzucić ze special stage'a, przez co będziemy musieli... Yy, przez co nie zdobędziemy szmaragdu, najprościej mówiąc. I sam wygląd special stage'a, przez to zmieniające się tło i przez to dziwaczne tło, po prostu robi mętlik w głowie i to okropny. Nie lubię tego. W Sonicu dwójce będą już lepsze special stage, które bardziej mi się podobają. A w trójce będą najlepsze, ale to dopiero w następnych częściach. Sonic C D jeszcze ma dobre special stage, ale, nie, ale o nich również będzie więcej mowa, jak będziemy w C D. I zdobyliśmy trzeci szmaragd, szmaragd chaosu. I prawdopodobnie kolejną kontynuację, która nie będzie nam praktycznie potrzebna, bo w tej wersji mamy zapisy, czego nie było w oryginale. Tak. Nie było w oryginale zapisów, bo wtedy gra była na kartridżach, a kartridże miały żadnego sposobu do zapisywania. Jeszcze.
Dopiero po czasie znaleźli sposób. Jesteśmy w drugim akcie, który po prostu utrudnia wszystko. Je- jedziemy jeszcze wolniej, jest wszędzie lawa teraz jeszcze bardziej i teraz to po prostu trzeba powoli iść, powoli, czekać na kamień, żeby móc przejść dalej. Tutaj biorę tarczę na górze i załatwiam tych robaków. Postaram się zdobyć drugi, znaczy czwarty szmaragd chaosu, a do tego muszę mieć pięćdziesiąt pierścieni. Jeżeli będzie chociaż o jeden za mało, będziecie mieli czterdzieści dziewięć, to szmaragdu nie będzie. I kolce w tym miejscu można zginąć. Zdarzało mi się parę razy. I tutaj trzeba uważać, żeby nie stracić tarczy. Ptaki. Nietoperzo ptaki chyba. Na to mi wyglądają albo zmechanizowane. O, a z tych robotów wypadają króliczki, wiewiórki małe i coś tam chyba jeszcze. I teraz używam Spin Dasha, żeby pokonać ich i przejść dalej. Jakbym trafił tą sprężynę, to wpadłbym do lawy. Już mi się zdarzało. Tutaj lawa, jeszcze jest mechanika, że lawa może nas wrzucić do góry. Tak, może nas wrzucić do góry. Co naprawdę jest w trzecim akcie przesadzone. Tutaj nie wskakuję od razu, bo chcę wam pokazać jeszcze tajne miejsce. Są takie sekrety na tym poziomie. Tu możemy zdobyć pierścienie dodatkowe, dodatkowe życie i tyle. Dobra. Teraz musimy iść naokoło, bo potrafiłem kiedyś przeskoczyć tymi kamieniami jak speedrunner po prostu na drugą stronę. Tylko że ostatni raz to robiłem chyba z rok temu albo półtora i wyszedłem z sprawy. I jeszcze palce miałem trochę śliskie. Grałem na telefonie. A telefon po prostu już się grzał. Sonic jeszcze zasłynął z tego, że miał wspaniałą muzykę. I to jest do dzisiaj. Każda gra z serii wyróżnia się swoją muzyką. Każda gra ma zupełnie również inną muzykę, która według niektórych fanów w ogóle nie pasuje do Sonika. Dosłownie. Sonic jeden muzyka nie różni się po prostu w oryginale, w żadnej wersji, w oryginale ani w remake'u. Remake jeszcze, z tego co wiem, dodaje postać możliwość zamiany w Super Sonika albo umiejętność latania z Tailsem, jeżeli się go odblokuje. Chociaż nigdy, jak próbowałem zdobyć tego Super Sonika, a się go aktywować, to nie mogłem. Nie wiem czemu. Po prostu nie mogłem.
Może nie wiem, działa to na Androidzie, albo po prostu ja coś robię źle. O, i teraz właśnie straciłem tarczę i muszę uważać, bo lawa teraz spada z góry. Teraz biorę nieśmiertelność, która ma tą fajną muzyczkę, która naprawdę wpada w ucho. I tutaj trzeba uważać, żeby te kolce nie zabiły buty. Jest taki już moment, gdzie mogą zabić. I tutaj się naprawdę to przydaje. Tutaj szybko skaczemy. I teraz po prostu wolę iść już wolniej, żeby zobaczyć, co tam jest przed nami. W tym miejscu można po prostu zginąć. I po prostu jest wtedy problem. I czwarty special stage. A, chcę akurat pokazać wam, chcę właśnie na Green Hill Zone i Marble Zone już zdobyć te special stage, bo inaczej byłby okropny problem już w następnych zonach. Jest jeszcze i na kolejny zone po Marble Zone, gdzie już wracamy do prędkości, ale o nim dopiero w następnym odcinku. Ja go nagram. Bo to seria właśnie się zaczyna zamiast Epic Mickey, bo nie miałem kiedy, nie miałem właśnie kiedy Epic Mickey nagrać, nie miałem chęci. A na Epic Mickey jeszcze robię nową miniaturkę. Szukam po prostu jeszcze pomysłu. I tutaj to trochę mnie wkurza, ale jest już łatwiej niż w trzecim Special Stage'u. Już droga praktycznie jest zrobiona. I tutaj mogłem wpaść. Co chwila właśnie na tym poziomie mogłem gdzieś wpaść, po prostu żeby wejść do Special Stage'a. A to jest wkurzające. I jesteśmy coraz bliżej zdobycia go. Ale przez to, że moje powolne chodzenie w Marble Zone dla bezpieczeństwa, żeby nie stracić pierścieni, to wszystko akurat cały poziom można byłoby przejść na speedrunie o wiele szybciej, ale mi to zajęło trochę dłużej. Musiałem dograć jeszcze walkę z bossem, bo mi się nagrywanie z jakiegoś powodu wyłączyło przez jakiegoś glitcha w nagrywarce na telefon. Aha. A używam A Z Screen Recordera. Dobrze mi działa, ale jakoś nie aktualizowałem, przez co glitchów mi nie zabrało. Jesteśmy w trzecim akcie, którego wam trochę skrócę, bo właśnie pojedziemy skrótem. Tam w prawo jest normalna droga, a tutaj nie. Tutaj jest nowy, tutaj jest droga speedrunnerska. Może tak ją nazwę. I już w miarę można powiedzieć, że połowę poziomu. O, i zdobyłem z powrotem mój stracony pierścień. Przeszliśmy połowę poziomu. I teraz speedrushem. Bez niego tego nie potrafię zrobić.
I tutaj spin dashem na tego przeciwnika, bo te jego kolce z tyłu mogą nas zranić. To naprawdę nie jest fajne. Tutaj już na wcześniejszych aktach nie musimy już zdobywać pięćdziesięciu pierścieni, bo przez walki z bossem nie możemy zdobyć szmaragdu. Gdybyśmy mogli po prostu zdobyć szmaragd, to nie byłoby walki z bossem. Co w tym przypadku dla mnie byłoby łatwiejsze, bym miał już wszystkie szmaragdy. A tutaj w tym momencie czekam drugi raz, żeby móc wyskoczyć. I to jest jeden z takich momentów, których lubię w tej grze, bo jeżeli się tego dobrze nie zrobi, to można po prostu zginąć. Tutaj nie pamiętam, czy był skrót, czy nie, ale nie użyłem go, bo nie pamiętałem, czy był. I tutaj teraz powoli, powoli próbuję trafić tego robaka. O, jeżeli dobrze pamiętam, to ja mam ciągle włączony timing, że grę, że poziom muszę przejść w ciągu dziewięciu minut. Ja wy- zapominam wyłączać takie rzeczy w Sonicu. Naprawdę. W remake mogę wyłączyć, ale w oryginale się nie da. O! Teraz dalej. Tutaj daje ta mechanika z kamieniami, lawą spadającą, co jest coraz bardziej wkurzające i straciłem tarczę! I pierścienie, ale na szczęście zyskałem nowe i uwaga, spada. Tutaj można łatwo zginąć, tutaj też. Chociaż tutaj byłaby szansa przetrwania właśnie. Tutaj kolce jeszcze! Kolce! Na takich jakby schodach. Co po prostu jest okropne. Aktualnie mam dziewięć żyć. A jak będzie walka z bossem, to jak zauważycie takie małe cięcie, nagrywanie mi się wyłączyło i musiałem nagrać jeszcze walkę z bossem później osobno. To wtedy, wtedy, to po prostu wtedy zauważycie, że pierścieni mam o wiele mniej. W oryginale jak to, jak walka myślałem, że nie była już nagrana, a po prostu nie miałem żadnych. Okej. Uwaga, kula ognia. Teraz czekamy akurat na tą metalową, metalowy odciężar albo kowadło, nie wiem. I próbujemy przejść na drugą stronę. Uwaga, te ptaki mogą nas zrzucić, jeżeli nas tylko trafią. Teraz trzeba uważać. I tutaj w tym momencie powinno, za chwilę jak na jedno z nich skoczę, to powinno być rodzaj takiego małego cięcia. O tu.
I widzicie już tą różnicę akurat z życiami i pierścieniami. Okej, niszczę tego spodu. I mamy doktora Robotnika, albo Eggmana jak wolicie, który będzie strzelał nas bombami ognia, które będą zapalały po prostu całe nasze, no wieszcie, całą naszą podłogę, na której siedzimy. Stoimy. Cokolwiek. Okej, jesteśmy już bliżej. Znaczy, do pokonania jego. Te, te ognie mogą nas właśnie zranić. Ale możemy ich łatwo unikać, jeżeli się dobrze rozpędzimy i robotnik pokonamy. I teraz spróbujemy go wyprzedzić. Bo w klasycznych Sonicach Eggman jest od nas szybszy. I to wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie i do następnych filmów. Na razie, cześć, pa pa!